Widzowie, dajcie lajka i suba, bo to jest kolejna część z SMP i to prawdziwą. Prawdziwy to jest SMP, więc naprawdę będzie ciekawe. Ciekawie będzie, naprawdę. Ale właśnie teraz sobie zobaczyłem, że mam tu jaskinię. Widzowie, i mam dwa serca, widzowie. I zostanę zbanowany. I myślę, że to będzie mój koniec za niedługo. Ale widzowie, może nie. Wygrałem na jedno serce, na jednego. Miałem jeden serc. Ile masz serc? Bo ja maksymalną ileś. Ja dwa, ja dwa, ja dwa. Ja dwa. Ale widzowie, mam dwa. Ale mimo to się nie podaje. Dobra, widzowie. Walczę do końca, widzowie. Muszę nawet mieć lepszy itemki z tego. Jeszcze muszę wrócić na ziemię. Na ziemię. Widzowie, zabiję tego gościa jeszcze. Jeszcze tego gościa zabiję. Pierwszy go wykończę, tego gościa, potem Marcela zabiję. Chyba że nie będę taki i go nie będę zabijał. Ale lepiej, jakbym go zabił, bo naprawdę chcę go zabić. Zemścić się tak na nim chcę. Tak, żeby został zbanowany, wykończony po prostu. Jak zostanie wykończony, to już jego koniec, nie? Oła. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że nie padnę. Na przykład teraz od Creepera.
Dobra, widzowie. I zaraz nie będę mógł nawet sprintować, widzowie, więc muszę... Kiedy będę musiał sobie sprint... Diaksy. Diaksy! Diaksy! To jest coś pięknego. To jest coś pięknego. To jest coś takiego pięknego. Diaksy. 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 Widzowie. Wezmę sobie kamień, bo to powinno być jak kamień, nie? Chyba że nie da się z tego skraftować. Nie da się z tego skraftować pieca, czy da się? Tylko narzędzia chyba. Ej no, tylko narzędzia. No raczej tylko narzędzia, ale sprawdzę. Co ja zrobiłem? Dobra. Wziąłem kolejną siekierę. Nie wiem czemu. Dobra. Biorę znowu ten kamień. Dziwny kamień trochę. Aha. Tak! Piecyk, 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 piecyk. Widzowie, ale jakby coś, to ja mogę wylogować się z tego serwera i potem znowu wrócić. Może tak zrobię, tak jak na anarchii. Też niektórzy tak robią. Widzowie. Dobra, widzowie. Nawet nie wiem, czy mi wystarczy te trzy. No, no ty! No ty! No ty! Idę! Nara! No ty! Nara! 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 Z oszustami nie gram. Z oszustami nie gram. Z oszustami nie gram. Nie gram. Nie gram. Z oszustami nie gram. Z oszustami nie gram. Z oszustami nie gram.
Z oszustami nie gram. Ale ja. Przetapiałem, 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 żelazo, żelazo, żelazo. Ale ja przetapiałem żelazo, żelazo. Ale ja przetapiałem żelazo. Ale ja przetapiałem żelazo. Dobra, widzowie, jeszcze raz, bo on mi tepnął. Ok. Okej. To są miejsce i tam. Dobra, widzowie. To jest nienormalne, widzowie. Bo jak można? Jak w ogóle takie coś można zrobić mi? To jest nierealne. Widzowie, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwość i tyle. Przeczytaj, no ja nawet nie przeczytałem tej tabliczki. Ten Fides by mnie tak by mnie zabił, że to jest niemożliwe. Tam był jeszcze Fides. Przez nich bym naprawdę stracił wszystko. Stracił, po prostu bym został zbanowany przez nich. To nie wiem, czy mam to wrzucić na YouTube. Nie, i teraz nie mogę znaleźć tej jaskini. I teraz, i przytapiałem, i przytapiałem, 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 piałem, piałem, piałem 24, 4 żelaza. I przytapiałem 24 żelaza. Żelazo. Przytapiałem 24 żelaza.
To naprawdę mi się już nie chce. Mi się naprawdę bardzo nie chce. I miałem diaksy, i miałem rudę diaksów, rudę diaksów. Miałem rudę diaksów. Miałem rudę diaksów. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Mówisz, da mi coś. No nie chcę. Zginąłem i tak. Zabij, zabij, zabij mnie. Zabij mnie, zabij mnie. Bo i to i to twoje przeznaczenie. Przeznaczenie. Czenie. I mam i tak, i tak, i tak. Koniec. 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 Game over, jestem uwięziony. Koniec. Jestem uwięziony, jestem uwięziony. Ale jestem uwięziony, jestem uwięziony, więziony, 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 jestem uwięziony, uwięziony. I nie mogę niszczyć, nie mogę niszczyć, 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 niszczyć bloków, niszczyć bloków, bloków. Nie mogę niszczyć bloków, bloków.
Bo straciłem wszystkie serca. Co? Widzowie, raz to już byłem prawie tu już byłem uwięziony, ale wygrałem z gościem na łapki. Ja go zabiłem łapką. A on miał miecz kamienny. Ja go zabiłem, zabijałem go i tak miałem mało serc. No i miałem 3 serca. Koniec, widzowie, po prostu. Koniec. Chciałbym teraz wrócić tam. Da się? Nie gadaj. Nie, tepa mnie! Tepa mnie cały czas, jestem tu uwięziony. Jestem zbanowany, nie mogę nawet niszczyć bloków, widzowie. To koniec mojej przygody, widzowie. To jest koniec mojej przygody. Myślałem, że będę zbanowany, ale na ten świat będę zbanowany teraz, bo utknąłem tu i nie mam co robić, widzowie. To jest koniec. A? Jedzenie? Jedzenie! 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 Jedzenie, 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 jedzenie. Tak. Nie, nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Ktoś mnie nie... Wolni? Jaki mam tryb w ogóle? Nie mogę sobie nawet zmienić. Przygodowy, ja mam tryb przygodowy, bo ja tu ustawiono mi tu, bo ja tu weszłem. Nie da się. Nie da się. Ktoś napisał, nie da się. To pa. To pa.
Koniec! Trzy części z tego były. W ogóle, a może powiem im. Nawet, ej, to Anarchia SMP. A ja powiedziałem SMP. Ale prawdziwe. Chociaż prawdziwe. Dobra, widzowie. A kiedy igrzyska? Widzowie, prawie będzie tak jak u Cegiego. Znajdźcie se youtubera tego i widzieć, i powiedzcie mu, powiedzcie w wyszukiwarce, napiszcie Igrzyska Śmierci Sagiego. A kiedy igrzyska? Nie wiem, 3-5 dni, 3 albo 5 dni. Widzowie. Widzowie, o której? Nie wiem. To może to być koniec, widzowie, naszej przygody, którą mieliśmy przetrwać do końca. A nie przetrwaliśmy. Niestety to koniec.